Drogie dzieci, drodzy rodzice, już jutro o tej porze będziemy mieć obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa w naszej świątyni, który będzie przebywał do nas przez całe 24 godziny. A w ramach przygotowania do tego wydarzenia kolejne rozważanie na temat serca Pana Jezusa. Po śmierci świętej Małgorzaty Marii Alacoque kult Najświętszego Serca Pana Jezusa szybko się rozwijał i obejmował coraz szersze obszary i wspólnoty kościelne. Wśród zgromadzeń zakonnych kult ten w sposób szczególny pielęgnują jezuici, sercanie, siostry wizytki, siostry sercanki. Te pierwsze założył święty Franciszek Salezy, te drugie święty Józef Sebastian Pelczar, arcybiskup przemyski, którego 100. rocznicę śmierci w tym roku obchodzimy. Warto przy okazji zwiedzić wystawę jemu poświęconą w Archidiecezjalnym Muzeum przy Katedrze. Gorliwym apostołem serca Jezusowego był święty Franciszek Salezy, biskup Genewy, od którego ksiądz Bosko zaczerpnął inspirację do założenia zgromadzenia zajmującego się wychowaniem młodego pokolenia i stworzenia systemu wychowawczego opartego na sercu, zwanym systemem prewencyjnym. Od jego imienia przyjął także nazwę dla niego Salezjanie księdza Bosko. W Rzymie przy głównym dworcu Termini wybudował on jedną z najwspanialszych bazylik poświęconych sercu Pana Jezusa, Sacro Cuore. Ksiądz Bosko często powtarzał, że wychowanie to sprawa serca. Kto nie kocha dzieci, kto nie ma dla nich serca, nie nadaje się na wychowawcę. Ale nie wystarczy je tylko kochać. Trzeba im to jeszcze pokazać. I pokazywał, kiedy widzieli, jak się dla nich poświęca, jak nie śpi po nocach, bo musiał pisać listy do dobrodziejów albo podręczniki dla nich, żeby mieli się z czego uczyć. Jak ciężko pracował aby wyremontować walącą się szopę, gdzie mieszkali, i zatroszczyć się o jedzenie dla nich, dla ponad 300 chłopców i całe ich utrzymanie. Jak organizował dla nich gry, zabawy, uczył grać na instrumentach, brać udział w przedstawieniach, wykonywać różne praktyczne prace, uczyć się rzemiosła, sztuki drukarskiej, aby mogli wydawać 100-tysięczny nakład czasopisma salezjańskiego Bollettino Salesiano. Słowem brał czynny udział w całym ich życiu i o nich cały czas myślał, dla nich pracował, dla nich studiował, dla nich się męczył. A oni to widzieli i byli wdzięczni księdzu Bosko. Pokochajcie to, co kocha młodzież, mówił, a ona pokocha to, co wy kochacie. I dosłownie to robił. Bardzo ich kochał, takimi, jakimi byli. Pewnego razu chciał sprawić trochę radości smutnym i zamkniętym w więzieniu chłopcom, którzy tam się znaleźli za drobne przestępstwa. Były to zazwyczaj sieroty, bez rodziców, bez pracy, bez szkoły, bez pieniędzy. Nikt się nimi nie przejmował, więc nie mieli innego wyjścia, jak tylko kraść i robić wiele złych rzeczy. Ksiądz Bosko zainteresował się nimi. Poprosił naczelnika więzienia, aby ten pozwolił mu wyprowadzić ich na całodzienną wycieczkę w góry. Ależ księże Bosko, czy ksiądz oszalał? Odpowiedział naczelnik. Tylu chłopców chce ksiądz wyprowadzić z więzienia? Przecież nie mamy tyle ochroniarzy, aby ich pilnowali, bo wszyscy pouciekają. Proszę być spokojny, odpowiedział ksiądz Bosko. Ja sam tego dopilnuję i gwarantuję panu, że ich wszystkich przyprowadzę tu z powrotem. Dobrze, zgodził się naczelnik, ale gdyby któregoś zabrakło, to niech ksiądz wie, że ksiądz pójdzie do więzienia w jego miejsce. Po całodniowej wycieczce chłopcy wrócili przeszczęśliwi, pełni radości i wdzięczności dla księdza Bosko. Naczelnik liczy więźniów i okazało się, że dwóch brakuje. A widzi ksiądz? Rzekł z drwiną naczelnik. Takim nie można ufać, ani na nich liczyć. Liczą jeszcze raz. Dalej brakuje dwóch. Ksiądz Bosko się zasmucił i westchnął do wspomożycielki. Po paru minutach dwaj uciekinierzy zjawili się na miejscu, przepraszając księdza Bosko za próbę ucieczki. Chłopcy tak go kochali, że sami byli gotowi oddać za niego swoje życie. Kiedy ciężko zachorował, przemęczony nadludzką pracą, chłopcy całą noc czuwali i modlili się o jego uzdrowienie. Lekarze nie dawali mu żadnych szans, że przeżyje noc.
Nad ranem ksiądz Bosko wstał, jakby nigdy nic, i udał się do oratorium. Radości i wrzawy nie było końca. Wszyscy się cieszyli i dziękowali Panu Bogu za jego ocalenie, bo nie wyobrażali sobie swojego życia bez niego. A ksiądz Bosko też czynił cuda, aby ich ratować z różnych tarapatów życia. Kiedy raz w oratorium zabrakło dla nich bułek na śniadanie, bo piekarz odmówił mu ich sprzedawania na kredyt, gdyż był już mocno u niego zadłużony, wtedy ksiądz Bosko spytał swoich współpracowników, ile jest bułek w magazynie? Odpowiedzieli, że tylko kilka, a chłopców było grubo ponad setkę. Kazał im się ustawić w kolejce i sam rozdawał im te bułki. Rozdawał, rozdawał i rozdawał. Także dla wszystkich wystarczyło. Pomocnicy nie mogli wyjść ze zdumienia. Jak ksiądz Bosko to zrobił, że dla wszystkich wystarczyło bułek? Warto w całości przeczytać książkę o księdzu Bosko Spełniony sen, aby dowiedzieć się o wielu innych ciekawych przypadkach, niezwykłych przypadkach z życia księdza Bosko i uczyć się od niego, co to znaczy, że wychowanie jest sprawą serca. Drodzy rodzice, drogie dzieci, przed wami piękna przygoda życia z sercem Pana Jezusa. Dbajcie o te wasze czyste serca, aby pielęgnować w nich miłość, bo na tym polega prawdziwe szczęście. Nie na pieniądzach, drogich prezentach, komórkach, samochodach, lecz na bezinteresownej miłości, którą czerpiemy i uczymy się serca Jezusowego. Uczymy się jej też od ludzi pełnych miłości i szczęścia, jakimi byli nasi święci patronowie. Każdy ma na pewno swojego patrona ze chrztu i do niego się modli. Każdy ma swojego też ulubionego patrona. Dziś obchodzimy wspomnienie świętej Rity, patronki od spraw beznadziejnych. Przyzywamy jej wstawiennictwa w bardzo trudnych przypadkach i wielu może potwierdzić jej skuteczność, że zostali wysłuchani. Niech więc ona, święty Jan Bosko, święty Dominik Savio, patron ministrantów, czy błogosławiona Laura Wikunia, patronka dziewcząt, będą dla was wzorami do naśladowania. Może wielu z was zapisze się do ministrantów, do scholanek, a może do straży honorowej. Z pewnością nie pożałujecie tego.
Bo wam gwarantuję, że będziecie szczęśliwi, gdy będziecie mogli zrobić coś dobrego dla innych i dla Pana Jezusa. Coś dać im z serca, bo serce im bardziej daje, tym bardziej się powiększa i staje się tak szerokie, jak piaszczyste morskie wybrzeże. Amen.